Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii RoxPlay Grey. Tak, zagrajmy w Grey. Ehm, co mam wam do powiedzenia? Otóż właśnie przeczytałem tutaj pewien napis, który był przed wczytywaniem i my cały czas bodajże dążymy do tego bloku dwunastego. Szukamy kogokolwiek, cokolwiek, jednak nic nie znajdujemy. Znajdujemy tylko zniszczone pomieszczenia, krew wszędzie, wszystko wszędzie. No. I gramy dalej. Oczywiście zejście pod ziemię, żeby inaczej. Uuu, ładnie, to wygląda naprawdę ładnie. Ehm, no dobrze. Słyszałem coś, jakby ducha. Zjawę. Ale tutaj nie ma zjaw, no co ty. Ehm, tylko upoważnieni, upoważnione osoby mogą tu wchodzić. Dlaczego? <clears throat> Jest, mam broń. A co to oznacza? To oznacza, że będziemy walczyć z zombiakami czy coś w tym e, stylu. Co, czy ja mogę tym rzucać? Nie mogę tym rzucać. Wow! A ta gra dopracowana. Jep. Jep, jep, jep. Jep, jep. Ha. Nadchodzę, zombiaki. A, czekajcie, czekajcie, nie zrobiłem stopera. Będzie dłuższy odcinek. Dobra, przy okazji jak jest tak miło. Albo nie. Później wam opowiem o czymś. Nie teraz. Teraz skupmy się na grze. A, no, to wygląda, jakby wylewali beton. Bo to jest oczywiście budowlany teren czy coś. Don't cross. Ale my oczywiście musimy tam wejść, bo nie skończymy gry. To mnie troszkę przypomina Condemned Criminal Origin. Nie grałem, jednak e, widziałem. Są właśnie takie klimaty i chodzimy z jakimiś rurami, pałkami, deskami. E, czym tam nam popadnie. A, tej deski nie możemy zniszczyć. Uff, baterie. Jest jakiś poziom baterii? W ogóle nie ma. No dobra. <laughs> Kurde, chciałbym mieć taką rurę, która rozwala deskę na dwadzieścia kawałków. To naprawdę byłoby pomocne. Jep, jep. Wszystko rozwali. A nie, kartonu nie rozwali. W końcu kartony są zabójcze. No dobra.
I really don't think I should be Here.
Sądzę, że nie powinienem tu być. Tak mówi nam um, nasz główny bohater oczywiście. Co to jest? Matko, się przestraszyłem. Ale my tam zejdziemy. What the fuck? To tylko ubranie. Ale mi wesoło, zaraz pewnie nie będzie, bo zaraz mi coś wyskoczy, czy tak? Ah, nie lubię tego. Ale lubię ten moment, kiedy się boję. Woda. No cześć. Hmm. Coś sądzę, że niedługo mi braknie baterii do latarki, a nie chciałbym tu chodzić po cienku. Deska. Deska, deska, deska. Hmm. A co to jest? O nie! Jak podejdę do tego, to wstanie i będę musiał z tym walczyć. Jezu, jak to wygląda. To wygląda, nie? Czekajcie, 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 czekajcie. Nie! No czekajcie, czekajcie, bo nie będziemy mówić do końca. Tak, tu mam iść. Super. Dwie lalki. Dajcie mi trzecią, będę szczęśliwy. Haha. Wstaniecie czy nie? Gdzie mam iść? Tu? To chyba byłem, co? Mm, gdzie mam iść, panie? Bo nie do końca wiem. Dobra, tu są lalki, czyli idziemy w dobrym kierunku, czyli idziemy tu.
A, no panie, kurde, tu mamy iść, ja... Czy ja naprawdę tego wcześniej nie widziałem, czy jak? Jep, jep, jep. No nie, pancerna ta. Jep, jep. Yeah. Hej, to ja. Hej, to ja, hej, to ja. Yeah. No i co? Eee, tu? Tak, na pewno tu. Ha! I po jaką cholerę ja tam byłem? Aha, żeby to przeskoczyć. A, to było sprytne. Nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. I teraz zawali się. Jep. A jednak nie. A jednak nie. O, o, no. Dobra, tego na pewno nie rozwalę, więc... Juhu! Żyję? Kurde, chłopie, gdzie ty się pchasz? No, nie wiem, jak ja bym był em, normalnym człowiekiem, to znaczy jestem normalnym <laughs> człowiekiem, e, i bym był na miejscu tego kolesia, no to jest, ja bym przeskoczył przez płot i poszukał czegoś, nie wiem, jakiegoś domu, jakiejś cywilizacji ludzi, a nie pchał się kanałami pod jakimś dorem, domem z lam, la, lalkami. Jezu, już mi język siada. I can't open it. You can't, yes. Cegły. Wszystko chcę zniszczyć, wybaczcie, taki jestem. A, czyli tu nie może to są baterie, nie? Nie ma. O, otwórz to. A, przez ścianę chciałem przejść, spoko. Exit, <laughs> jak miło.
Looks like I found a way out.
Chyba nie, chyba to jest pułapka, wiesz? Chyba. Zamknąłem budynek ym, na czas budowy. E, nie chcę, aby nieznajomi tutaj się kręcili. Czy coś takiego. Jeżeli chcesz stąd wyjść, klucz jest E, na górze of my locker. The top of my locker. E, być może jest to mm, jakiś ten safe, wiecie? Locker. E, the caretaker. Jej, press H to close or open. Miło, stary. Rozpędziłby się, to byś to wyważył. Na górze. Gdzieś tu była jakaś inna droga? Hello? Mm, up, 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 up. No jak miło. To mi się nie podoba. To mi się nie podoba. Jep, jep. Mhm. Oho, coś tu będzie. Jest, mam klucz. Hura. Teraz jak się na powrocie nic nie będzie dziać, e, no to będzie lipnie. Kolejne pomieszczenie, które jest zrobione praktycznie niepotrzebnie, ale jest. Żeby się dłużej zakręcić wokół. Dobra, wracamy. Wracamy. Here jest here. Okej. O, skrypt się wczytywał. No cóż, jak na razie zombiaków nie widzieliśmy, ale miejmy nadzieję, że gra się dopiero rozkręca. W takim razie odcinek będzie dość krótki ten, jednak byłoby bardzo fajnie, jeżeli każdy poziom byłby w kolejnym odcinku. Nie mówię, że tak będzie, jednak e, będzie. E, jednak tak to planuję zrobić. Dobrze, w takim razie kończymy, nagrywamy już ponad dziesięć minut, więc dość krótko, jednak kolejny odcinek pojawi się szybko. Tak. W takim razie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, a ja się teraz z wami żegnam. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Hej! No cześć, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli spodobała Ci się ta seria bądź ten odcinek, możesz zobaczyć także kolejne, które wyświetlają tutaj się po tej stronie ekranu. No i cóż, zapraszam także na kolejne odcinki. Tak, dziękuję bardzo serdecznie za wasze łapki, komentarze, oceny i oczywiście subki. No, dobra, w takim razie ja gram dalej. No i cóż, do usłyszenia w kolejnym filmie. Yo! Klikajcie, macie mało czasu.